Nudne chrześcijaństwo najczęściej dotyka nudnych ludzi. Ludzi, którzy nie chcą iść za Bogiem odważnie. Ludzi, którzy nie podążają za Jezusem Chrystusem, nie modlą się, nie czytają Ewangelii. Ludzi, którzy tak naprawdę nie poznali w życiu Jezusa Chrystusa. Bo jeżeli poznałeś w życiu Jezusa Chrystusa, modlisz się, czytasz Ewangelię, twoje chrześcijaństwo nigdy nie będzie nudne. Zawsze będzie pełne mocy Bożej, pełne Jego obecności i łaski. Nudne chrześcijaństwo nie istnieje. W momencie, gdy chodzisz w relacji z Jezusem Chrystusem, z Bogiem, gdy chodzisz w Duchu Świętym, gdy modlisz się za ludzi i zaczynasz widzieć obecność Bożą spadającą na miejsce, w którym się modlisz. Gdy widzisz łaskę Bożą przenikającą ludzi, miejsca i osoby, w których przebywasz. Chrześcijaństwo jest czymś pięknym. W momencie, gdy odkryjesz, co znaczy być chrześcijaninem i zaczniesz żyć według zasad chrześcijańskich, czyli tych, które czytasz w Ewangelii. Nie ograniczaj Boga do swojego sposobu myślenia. A chrześcijaństwo czyste i nieskazitelne to jest to, o którym mówił Jezus Chrystus i apostołowie. Jak spojrzysz na apostołów, oni nie mieli nudnego chrześcijaństwa, bo w momencie, gdy Duch Święty zstąpił na nich, to wtedy zaczęły się dziać znaki i cuda. I do tegoż właśnie Ducha Świętego my, jako chrześcijanie, następcy i potomkowie, spadkobiercy Ducha Świętego, do tegoż właśnie Ducha Świętego my mamy dostęp. I w tym samym Świętym Duchu możemy chodzić i widzieć te same uzdrowienia, te same oczyszczenia i tą samą moc Bożą, którą widzieli apostołowie 2000 lat temu. Nudne chrześcijaństwo nie istnieje, a łaska Boża, wieczna i nieskończona, może działać również w Tobie. Z Bogiem. Amen.